Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj jest to nowy odcinek z, z tej serii, gdzie testujemy chińskie pie-, gadżety, pierdoły. Dzisiaj wziąłem pod, pod lupę coś, co się nazywa, nie, w sumie nie wiem, jak to się nazywa, ja to nazywam ściskaczem, jest to coś do rozwoju mięśni przedramienia. Już tutaj wyciągam to. Za, za, za obydwa, bo kupię, zamówiłem sobie dwie sztuki, zapłaciłem około czterdzieści cztery złote łącznie z dostawą. Tak to wygląda, zamówiłem yy, taki poma-, takie pomarańczowe. Dobra, od-, otworzę i zobaczymy w sumie tutaj, yy, jak to przestawić. A jest tutaj chyba, z, z, z tą sprężynką się chyba przestawia nacisk. Mamy tutaj do sześćdziesięciu kilo, od pięciu do sześćdziesięciu kilo. Mam na razie pięć kilo. Z, e, myślę, że tak na pewno z pięćdziesiąt uda mi się. Zrobię piątka, to jest, wiecie, takie, że palcami nawet mogę ściskać. Dobra. Otwieramy. Tak oto prezentuje się już yy, rozfoliowane. Powiem wam, że fajne. Piątka wchodzi. Dobra. Eee, tą sprężynką się tak, przestawia się tą sprężynką. Zobacz, jak, jak się to przestawia? Czy tym pokrętłem? Chyba tym pokrętłem. Uwaga, przestawię i zobaczymy się po małym cięciu. Więc uwaga, to tym pokrętłem fajnie się ustawia. Ustawiłem właśnie maksa. O kurde, czekajcie. O kurde, nieźle. Tylko aż strasznie mi się teraz ręka poci akurat jak chcę ścisnąć. No prawie domykam, prawie domykam. Nie, do sześćdziesiąt trochę za dużo. Więc jak na razie ustawiłem na pięćdziesiąt. O kurde, pięćdziesiąt ładnie wchodzi. Ładnie wchodzi, domyka się. Pierwszy raz w ogóle mam takie coś. Nigdy wcześniej takiego czegoś nie używałem. Fajowy gadżet, podoba mi się. Jeżeli chodzi o y, ustawianie, kurde, szkoda, że nie mam y, teraz osoby, która mogła mi, bo mogłaby mi to nagrać, albo kamerzy, albo w sumie statywu jakiegoś. Teraz spróbujemy na drugą rękę. To jest, jak widzicie, pięćdziesiąt kilo. No, czekajcie, tu akurat pięćdziesiąt mi się nie ustawiło. Teraz jest pięćdziesiąt.
Fajne. Ogólnie mnóstwo tych, tych ofert, tych różnych y, sprzedawców tego jest. Polecam, bardzo fajne, bardzo fajne to jest. Można fajnie sobie rozwinąć mięśnie przedramienia. Właśnie y, mam pomysł na nową serię. Y, nie wiem, czy wam ona wam się spodoba. <laughs> Mianowicie polega na tym, że będę raz na miesiąc kupować rzeczy różnego rodzaju, różnej ma maści z AliExpress za y, tam przeznaczę na to dwieście złotych i będziemy właśnie kupować różnego rodzaju gadżety. Takie, na przykład takie do ćwiczeń, do samochodu, do roweru, do kuchni, do łazienki, różnego rodzaju gadżety, czy jakieś pierdoły i będę właśnie dla was recenzować. Jeżeli na przykład którejś rzeczy nie będę potrzebować, będę mógł w sumie nawet, to nigdy tego nie robiłem, ale mógłbym właśnie które jakiemuś widzowi to rozdać. Znaczy nie to tylko w sensie jakąś rzecz z tych właśnie recenzji gadżetów. Tutaj wystawiam notę. Notę siedem na dziesięć. Bardzo fajnie się tutaj ustawia te, te ściskanie. Bardzo fajna regulacja tym, tym pokrętem, tym koreczkiem. Regulacja mi się podoba, jest wygodna. O, pięćdziesiąt jest naprawdę dobrze. Także polec-, ten gadżet polecam. Wart, wart polecenia, wart uwagi. Naprawdę fajne. Bardzo fajnie możecie sobie rozwinąć tutaj mięśnie przedramienia. Także wielkie dzięki za oglądanie tego filmu. Subskrybujcie kanał wraz, wraz z dzwoneczkiem, lajkujcie filmy, udostępnijcie filmy znajomym. Zapraszam was także na poprzednie filmy, na następne. Hej, siemanko, to Miazga szesnaście. Widzimy się w kolejnych recenzjach na kanale. I polecam właśnie zakup tego gadżetu. Naprawdę fajne. Już czuję, jak mi tu wchodzi. O, tutaj jak się fajnie rusza. Eee, I właśnie, jeśli macie jakieś ciekawe propozycje, właśnie rzeczy z, z Chin, możecie dać swoją, swoją propozycję w komentarzu. Z chęcią przyjrzę się tej propozycji i może nagramy coś z, wa z waszych, z, właśnie z waszych propozycji. Może będą to jakieś też y, takie właśnie gadżety, jakieś do, do, do ćwiczeń. To akurat po wypłacie rozważę wasze propozycje i coś, coś ciekawego wybiorę dla was. Także wielkie dzięki jeszcze raz. Siemanko, subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, cześć.